Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś mam dla Ciebie coś ważnego do przekazania. Chcę, abyś uważnie wsłuchał się w mój głos, ponieważ ten moment nie jest przypadkiem. To ja sam sprowadziłem Cię tutaj, poruszyłem detale Twojego dnia, abyś teraz mógł mnie usłyszeć. Czuję pośpiech, który pochłania Twoje dni, troski, które ściskają Twoje serce oraz rozproszenia, które wydają się kraść Twój czas. Ale dziś mówię wyraźnie, z miłością i pilnością, to jest moje wezwanie do Ciebie. Nie zamykaj uszu, nie zatwardzaj serca, ponieważ to, co chcę Ci dać, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Wiem, jak pełne było Twoje życie, jak codzienne rozproszenia zajmowały Twój czas i odwracały Twoją uwagę ode mnie. Ale teraz, w tej właśnie chwili, wzywam Cię, abyś się zatrzymał, wsłuchał i zrozumiał, że czas nie czeka. Nie jutro, nie później, ale teraz jest moment, aby otworzyć swoje serce i zwrócić się do mnie. Dziś chcę, abyś się zatrzymał, wziął oddech i słuchał, bo jestem tutaj, wołając o Twoje serce. Nie pozwól, aby troski i hałas życia zagłuszyły głos, który pragnie Cię prowadzić. Znam każdą myśl, która przemknie przez Twój umysł, każdą wątpliwość, która kradnie Ci pokój, a także każdy plan, o którym marzysz w ciszy. Ale aby te plany mogły się spełnić, musisz otworzyć oczy już teraz. Znaki, które Ci wysyłam, nie są po to, by je ignorować lub odkładać na później. Mają one większy cel, coś, co może całkowicie zmienić Twój kierunek i wydobyć na światło wszystko, co dla Ciebie przygotowałem. Ale jest czas na wszystko, a ten czas może nie poczekać na Twoją niepewność. Okazje, które stawiam na Twojej drodze, są darami, ale też odpowiedzialnością. Nie pozostaną w miejscu, podczas gdy Ty będziesz się wahać, i dlatego ten moment jest tak ważny. Czuwaj, bo chcę, abyś doświadczył tego, co najlepsze, co mam Ci do zaoferowania. Ile razy czułeś w swoim wnętrzu coś, co nie dawało Ci spokoju, jakby coś w Twoim życiu było nie na miejscu? A mimo to być może wolałeś to zignorować lub udawać, że to nic takiego. Ale wzywam Cię dziś, ponieważ czeka na Ciebie coś o wiele większego, coś, co może zmienić Twoją historię w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Proszę Cię o odwagę, abyś uznał, gdzie musisz się zmienić, i wiarę, by działać z determinacją. Wyzwania, z którymi się mierzysz, nie są na próżno. Każde z nich jest częścią czegoś znacznie większego, planu, którego teraz nie możesz w pełni pojąć. Ale nie chcę, abyś tylko przez nie przeszedł. Chcę, abyś wzrastał, dojrzewał i zobaczył, jak wiele jesteś w stanie pokonać, gdy idziesz we właściwym kierunku. Znaki, które ci wysyłam, są jak światła na drodze, abyś nie zagubił się w ciemności niepewności. Nie chcę, abyś sam dźwigał ciężar tych wątpliwości. Nie są one po to, by cię sparaliżować, ale by doprowadzić cię do głębszego zaufania. Jeśli twoje serce jest ciężkie, jeśli decyzje wydają się trudne, jeśli nie wiesz, którą drogę obrać, mówię ci, odpowiedzi czekają na ciebie.
Ale te odpowiedzi nie są ukryte, są przed Tobą, w prostocie rzeczy, w delikatnych do, które codziennie wykonuję w Twoim życiu. Może po prostu musisz zwolnić i zwrócić na nie uwagę. A gdybyś na chwilę przystanął, aby usłyszeć głos, który mówi bezpośrednio do Twojego serca? Ten głos nie jest echem świata, ale wezwaniem z wysoka, przypomnieniem, że nigdy nie zostałeś zapomniany, że jest coś przygotowanego specjalnie dla Ciebie. Ale muszę, abyś zaufał i działał. Nie pozwól, by duma czy strach zatwardziły Twoje serce. Jest wiele, co chcę jeszcze uczynić w Twoim życiu, ale to zależy od tego, czy będziesz gotowy zrobić krok w kierunku, który Ci wskazuje. Kiedy poczujesz, że jakaś myśl przynosi Ci pokój w duchu, kiedy jakieś odczucie popycha Cię do czegoś dobrego, to ja pokazuję Ci, gdzie trzeba działać. Ale potrzeba odwagi, bo nie zawsze będzie łatwo. Zmiany, do których Cię wzywam, mogą wymagać wyjścia poza strefę komfortu, stawienia czoła temu, czego się boisz i rezygnacji z tego, co Ci nie służy. Ale to właśnie w tym momencie czynię w Twoim życiu rzeczy niemożliwe. Napisz w komentarzach, jestem gotowy, by przyjąć błogosławieństwa Boga w moim życiu. Widzę Twoje wewnętrzne zmagania, nawet te, których nikt inny nie zauważa. Znam ciężar, który niesiesz w ciszy, pytania, które pojawiają się, gdy nikogo nie ma w pobliżu, a nawet marzenia, które skrywasz w obawie, że się nie spełnią. Nie ma niczego w Tobie, co umknęłoby mojemu spojrzeniu. A jednak wciąż próbujesz wszystko rozwiązać sam, dźwigając ciężar życia bez szukania kierunku, który nieustannie staram się Ci pokazać. Dziś chcę, abyś zrozumiał coś głęboko ważnego, nie zmuszę Cię do zobaczenia tego, co Ci ukazuję. Jestem cierpliwy i czekam na Twój moment, ale czas to dar, który nie wraca. Szanse, które Ci wysyłam, błogosławieństwa, które dla Ciebie przygotowuję, nie będą wiecznie czekać. Ta wiadomość, którą teraz czytasz, to więcej niż przypomnienie, to apel. Nie ignoruj znaków, które już umieściłem w Twoim życiu, ponieważ mogą one być początkiem przemiany, której tak bardzo pragniesz. Ile razy czułeś coś w sercu, wrażenie, niewytłumaczalną pewność, że powinieneś postąpić w określony sposób, ale się wahałeś, ile razy pozwoliłeś, aby strach lub wątpliwości cię sparaliżowały, pozwalając, by okazja przeszła ci koło nosa. Dziś wzywam cię, abyś działał z odwagą, abyś wyszedł z bezruchu i zaufał, że nawet gdy cel wydaje się niepewny, droga będzie bezpieczna, ponieważ będę z tobą w każdej decyzji, w każdym kroku. Znaki, które ci wysyłam, są proste, ale głębokie. Mogą przyjść w czyimś słowie, w myśli, która przynosi ci pokój, w zmianie kierunku, która wydawała się mało prawdopodobna, ale współgra z tym, co wiesz, że jest słuszne. Nie oczekuj czegoś nadzwyczajnego czy niemożliwego, nadzwyczajność tkwi w prostocie tego, jak codziennie dotykam twojego życia.
Ale musisz otworzyć oczy, bo nie mogę Cię pobłogosławić, jeśli Twoje serce jest zamknięte. Nie obiecałem życia bez wyzwań. Są one częścią procesu wzrastania, Twojej ewolucji. Ale obiecałem, że nigdy nie zostawię Cię samego w obliczu tych wyzwań. Gdy dostrajasz się do tego, co Ci pokazuję, gdy decydujesz się podążać za znakami, które Ci daję, znajdujesz siłę i mądrość potrzebne, aby stawić czoła każdej trudności. Strach może Cię odwiedzić, ale nie będzie miał mocy, by Cię powalić, bo Twoja wiara będzie większa. A gdybyś na chwilę przystanął i spojrzał na znaki, które już Ci wysłałem, pomyśl o tych chwilach, w których czułeś, że powinieneś coś zrobić, ale pozwoliłeś, aby to minęło. Nie chcę, abyś się za to obwiniał, bo znam Twoje ograniczenia i to, jak wyzwania mogą zamazywać Twój obraz. Ale dziś proszę Cię, abyś wybrał inaczej. Otwórz serce i bądź gotów działać z wiarą, nawet jeśli nie masz wszystkich odpowiedzi. Nie ma nic złego w wahaniu się, ale istnieje niebezpieczeństwo w pozostawaniu w niepewności. Wzywam Cię do życia, w którym możesz w pełni doświadczać tego, co dla Ciebie zaplanowałem, ale to wymaga zaangażowania. Samo pragnienie zmian lub proszenie mnie o pomoc nie wystarczy. Potrzebuję, abyś zrobił swoją część, abyś wykonał kolejny krok, choćby najmniejszy. Ten akt wiary jest tym, co przemienia, co sprawia, że niemożliwe staje się rzeczywistością. Napisz w komentarzach: wybieram działanie z wiarą. Dziś pragnę, aby te słowa dotknęły Twojego serca niczym delikatny wiatr, który przynosi jasność i siłę. Wiesz, że droga życia nie zawsze jest prosta, a czasem dni wydają się pełne chaosu, przytłoczone lękami, niepokojami i wątpliwościami, które próbują cię sparaliżować. Widzę każdą myśl, która przebiega przez twój umysł, każdą troskę, która odbiera ci sen i każde marzenie, które pielęgnujesz w ciszy. Znam twoje bóle i wiem, ile razy czułeś się bezradny lub zagubiony. Ale posłuchaj, nigdy cię nie zostawiam. Umieszczam znaki na twojej drodze, delikatne dotknięcia, które pokazują ci, że jestem obecny, że mam cel dla twojego życia. Te znaki nie są przypadkowe, to jasne wiadomości, że stoję obok ciebie, zawsze gotowy, aby cię poprowadzić. Jeśli czujesz się przytłoczony, to dlatego, że nadal próbujesz dźwigać ciężar, który nie został stworzony, abyś nosił go sam. Chcę, abyś zaufał mi i planowi, który przygotowałem dla ciebie. To nie znaczy, że będzie łatwo, ale każdy krok będzie podtrzymywany przez moją rękę. Nie pozwól, aby strach oddalił cię od tej prawdy. Wątpliwości mogą sprawić, że zaczniesz kwestionować, ale nigdy nie mogą zgasić miłości i troski, które codziennie na ciebie wylewam. Prawdziwa wiara to siła, która przemienia. To zaufanie, które nie zależy od okoliczności, które pozostaje mocne nawet w chwilach niepewności. Taka wiara jest tym, czego od ciebie oczekuję, nie dlatego, że chcę cię testować, ale dlatego, że wiem, że właśnie ta siła zaprowadzi cię dalej, niż możesz sobie wyobrazić. Zaufaj znakom, które ci wysyłam.
To więcej niż wskazówki, to odpowiedzi. To drzwi, które otwieram, aby pokazać Ci, że pracuję nad czymś większym, czymś, co wykracza poza Twoje marzenia. A gdy myślisz, że może Ci się nie udać, chcę, abyś pamiętał, że nie oczekuję, byś był doskonały. Znam Twoje słabości, wiem o bitwach, które codziennie toczysz. Nie osądzam Cię za Twoje upadki, oczekuję tylko, że się podniesiesz i nadal będziesz patrzył na mnie. Kiedy wykonujesz mały krok wiary, kiedy decydujesz się zaufać, nawet gdy wszystko wokół wydaje się niepewne, właśnie wtedy przemieniam niemożliwe w rzeczywistość. Łatwo jest dać się rozproszyć hałasem świata, troskami, które pojawiają się każdego dnia. Dlatego proszę, abyś miał otwarte serce, abyś był wrażliwy na znaki i wskazówki, które ci wysyłam. Nie zamykaj oczu na to, co ci pokazuję. Czasem mówię do twojego serca poprzez coś prostego, słowo, myśl, która przynosi spokój, impuls do działania. Te chwile to okazje, abyś dostosował swoje życie do tego, co dla ciebie przygotowałem. Jeśli jest coś, co chcę ci dziś powiedzieć, to że jesteś kochany. Nieważne, co przeszedłeś, ile razy popełniłeś błąd lub ile razy czułeś, że zawiodłeś. Moja miłość do ciebie jest stała, a moja obecność niezawodna. Ale potrzebuję, abyś był gotowy odpowiedzieć na moje wezwanie. Wiara to nie tylko wierzenie, to działanie. To podążanie naprzód, nawet gdy nie widzisz końca drogi, ufając, że prowadzę każdy twój krok. Jeśli teraz czujesz coś w swoim sercu, co popycha cię do zmiany, co woła cię, by żyć inaczej, nie ignoruj tego. To może być początek czegoś nowego, czegoś, co na zawsze odmieni twoją historię. Nie czekaj, aż wszystko będzie doskonałe, by zacząć. Zacznij z tym, co masz, z tym, co czujesz. Jestem tutaj, aby cię wzmocnić i pokazać, że z wiarą i gotowością nie ma barier, których nie można pokonać. Znam cię dogłębnie. Wiem o tych chwilach, gdy próbowałeś samodzielnie rozwiązać wszystko, wierząc, że wystarczą twoja siła i logika, by pokonać wyzwania. Wiem również o momentach, gdy strach cię sparaliżował, wątpliwości kazały ci kwestionować wszystko, a ból pozostawił cię bez odpowiedzi. Ale dziś chcę, abyś usłyszał jedno: nigdy cię nie opuściłem i nigdy cię nie opuszczę. Nawet kiedy tego nie dostrzegasz, ja działam, wysyłam ci możliwości, otwieram drzwi i odnawiam twoją siłę. Ile razy pokazałem ci drzwi, a ty się zawahałeś, ile razy poczułeś ten impuls w sercu, by iść naprzód, ale zdecydowałeś się cofnąć. Nie mówię tego, by cię oskarżać, ponieważ znam twoje słabości. Znam bitwy, które toczysz wewnętrznie, lęki, które cię zatrzymują. Ale chcę, abyś wiedział, że nic z tego nie zmniejsza mojej miłości do ciebie. Jestem tutaj, by zachęcić cię, abyś otworzył oczy, dostrzegł to, co jest wokół ciebie i zaufał, że wszystko, co dla ciebie przygotowałem, jest dobre. Znaki, które ci wysyłam, nie są przypadkowe. To odpowiedzi, wskazówki, zaproszenia, byś żył zgodnie z celem, który mam dla twojego życia.
A ten cel nie jest mały. Jest pełen pokoju, nadziei i radości. Ale musisz być czujny. Musisz odłożyć na bok rozproszenia i troski, które uniemożliwiają ci zobaczenie tego, co naprawdę się liczy. Dziś chcę, abyś pozwolił, by moja obecność była silniejsza w twoim życiu. Abyś poprosił o przebaczenie za te chwile, gdy ignorowałeś moje znaki i otworzył się na nową wrażliwość. Nie chcę, abyś nosił w sobie poczucie winy za swoje porażki, ale abyś zdecydował się działać inaczej od teraz. Każdy dzień to nowa szansa na rozpoczęcie od nowa, na zharmonizowanie swojego serca z moim i na życie w pełni. Wokół ciebie jest tak wiele osób, a może nawet ty sam, które noszą w sobie wątpliwości, niepewność i głęboki ból. Życie potrafi być trudne, ale chcę, abyś wiedział, że żadna z tych sytuacji nie wymyka się spod mojej kontroli. Każda łza, którą wylewasz, jest przeze mnie widziana, a każda modlitwa, nawet ta wypowiadana w ciszy, jest wysłuchana. Nic nie umyka mojemu wzrokowi i nic się nie dzieje bez mojej obecności. Kiedy stajesz przed trudnościami, nie pozwól, aby odebrały ci pokój. Nie pozwól, aby wyzwania zaślepiły twoje serce na moją opiekę. Chcę, abyś ufał, że nawet w burzach jestem tam, podtrzymując cię. Chcę, abyś miał rozeznanie i dostrzegał, że znaki, które ci wysyłam, są dowodami mojej miłości, małymi światłami, które prowadzą cię, gdy wszystko wydaje się ciemne. Nie obiecałem ci życia bez walk, ale obiecałem, że będę z tobą w każdej z nich. Dlatego umieszczam znaki na twojej drodze, aby przypominały ci, że nigdy nie jesteś sam, że we wszystkim, co przeżywasz, jest cel. Każda trudność może zostać przemieniona w coś większego, coś, co cię wzmacnia i zbliża bardziej do mnie. Dziś jest wyjątkowy dzień, ponieważ jesteś tutaj, gotów słuchać. To nie jest przypadek. Jest coś, co chcę zrobić w twoim życiu, coś, co już się zaczęło w momencie, gdy otworzyłeś przede mną swoje serce. Podejmij teraz tę decyzję. Zaufaj mi, bądź uważny i pozwól, abym pokazał ci cuda, które dla ciebie przygotowałem. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, napisz w komentarzach: jestem uważny na znaki od Boga. Niech to będzie deklaracja twojego pragnienia, by żyć w zgodzie z moją miłością i planami, jakie mam dla twojego życia. Każdy nowy dzień to kolejna szansa, którą ci daję, dar, abyś dostrzegł, jak bardzo jestem blisko i jak wspieram cię na każdym kroku. Nawet jeśli troski życia próbują skraść twoją uwagę, chcę, abyś wiedział, nigdy nie przestaję działać. Każdy szczegół wokół ciebie nosi znak mojej troski, mojej miłości do ciebie. Moja wola dla twojego życia jest dobra, doskonała i pełna radości, ale musisz zaufać. Zaufaj, że nawet wtedy, gdy rzeczy wydają się być nie na swoim miejscu, wszystko układa się w czasie, który wyznaczyłem. Cierpliwość to coś, co rozwijam w tobie, ponieważ chcę, abyś zrozumiał, że nie wszystko dzieje się w twoim czasie, lecz w moim.
A gdy decydujesz się czekać z ufnością, zamiast się martwić, odnajdujesz pokój, który tylko ja mogę Ci dać. Nic nie umyka moim oczom. Widzę Twoje łzy, słyszę ciche prośby i dostrzegam to, czego Twoje serce jeszcze nie umie wyrazić. Nawet gdy nie rozumiesz moich dróg, ja wciąż jestem obok, działając dla Ciebie. Ile razy chciałeś się poddać, ile razy patrzyłeś na swoje życie i zastanawiałeś się, czy nadal trzymam wszystko pod kontrolą? Chcę, abyś wiedział, że nigdy, ani przez chwilę, nie zostawiłem Cię bez kierunku. Kiedy myślałeś, że jesteś sam, otwierałem drzwi, stawiałem ludzi na Twojej drodze, wysyłałem znaki, których być może nie zauważyłeś. Ale teraz jest czas, aby otworzyć oczy, aby dostosować swoje serce do mojej woli. Dziękuję Ci za każdy moment, w którym rozpoznałeś moją obecność, nawet w prostych sytuacjach, bo to sprawia mi radość. Ale chcę Ci przypomnieć, że przygotowałem dla Ciebie znacznie więcej. Każde błogosławieństwo, które już otrzymałeś, to dopiero początek. Ciągle daję Ci nowe szanse, pozwalam na nowe początki, wzmacniam Cię w każdej chwili słabości. Nigdy z Ciebie nie rezygnuję, a każda szansa, którą Ci daję, jest dowodem mojej miłości. Dziś chcę, abyś podjął szczere zobowiązanie. Chcę, abyś postanowił być bardziej uważny na znaki, na dotknięcia, które wysyłam, na momenty, w których przemawiam bezpośrednio do Twojego serca. Nie pozwól, aby te chwile zostały zapomniane. Odpowiadaj z wiarą, z pewnością, że wszystko, co robię w Twoim życiu, jest dla Twojego dobra. Chcę Cię umocnić, abyś pozostał wytrwały i nie zboczył z drogi, którą dla Ciebie wyznaczyłem. I nie chodzi tylko o Ciebie. Wzywam Cię do modlitwy również za tych, którzy są wokół Ciebie, za tych, którzy wołają o znak, szukają odpowiedzi i czują ciężar wątpliwości oraz strachu. Chcę użyć Ciebie jako narzędzia wiary, aby te niespokojne serca dostrzegły, że jestem obecny. Pragnę, aby poczuli moją miłość w sposób tak prawdziwy i tak mocny, że wszelka niepewność zostanie zastąpiona pokojem, a każdy ból nadzieją. Wiesz, że mój Duch Święty jest z Tobą. To On prowadzi Cię, rozjaśnia Twoje wybory i daje Ci pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. On jest cichym głosem, który przypomina Ci, że nie jesteś zagubiony, nawet gdy świat próbuje przekonać Cię o czymś przeciwnym. Chcę, abyś pozwolił, aby ta obecność była jeszcze silniejsza w Twoim życiu. Chcę, abyś zaufał, że żadna trudność nie jest większa niż moja ręka. Wyzwania nie zostały stworzone, aby Cię zniszczyć, lecz aby Cię ukształtować, abyś nauczył się patrzeć poza okoliczności. Każda trudność niesie w sobie możliwość wzrostu, głębszego zaufania do mnie i doświadczenia mojej dobroci. A gdy to dostrzegasz, brzemię staje się lżejsze, a Twoja ufność niezachwiana. Dziś może być początkiem czegoś nowego. Chcę, abyś zostawił za sobą to, co Cię wiąże, co oddala Cię ode mnie. Nie pozwól, aby świat Cię rozpraszał, aby ból czynił Twoje serce twardym, ani aby strach Cię paraliżował.
Moja miłość jest odpowiedzią na wszystko, czego potrzebujesz i chcę, abyś żył pełnią życia, z sercem zharmonizowanym z moimi planami. Chcę, abyś wiedział, że Twoja walka nie pozostaje niezauważona. Widzę wysiłek, jaki wkładasz, aby iść naprzód, nawet gdy zmęczenie próbuje Cię zatrzymać. Widzę modlitwy, które zanosisz, gdy nikt nie patrzy, szczere pragnienie czynienia dobra, nawet pośród wątpliwości. To wszystko jest dla mnie ważne i czczę Cię za to. Nigdy nie chciałem, abyś stawiał czoła wyzwaniom życia o własnych siłach. Gdy czujesz się słaby, to moja siła Cię podtrzymuje. Gdy strach próbuje Cię zdominować, to mój pokój Cię chroni. Gdy wątpliwości próbują Cię oddalić, to moja miłość przyciąga Cię z powrotem. Pozwól mi być Twoją twierdzą, Twoim bezpieczeństwem, niewyczerpanym źródłem odwagi. I podczas Twojej drogi, podczas podejmowania decyzji i mierzenia się z codziennością, chcę, abyś spojrzał wokół siebie innymi oczami. Chcę, abyś dostrzegł moje znaki, abyś zobaczył moją rękę w rzeczach, które mogą wydawać się małe, ale mają wielki cel. Ten uśmiech, który Cię rozjaśnił, to słowo, które przyniosło Ci pocieszenie, ta okazja, która pojawiła się niespodziewanie, to wszystko jestem ja, dbający o Ciebie. Chcę, aby Twoje serce było bardziej otwarte, bardziej wrażliwe na mój głos. Często przemawiam przez proste rzeczy, ale aby usłyszeć, musisz zwolnić, przestać szukać natychmiastowych odpowiedzi i pozwolić, by mój pokój uspokoił Twoje serce. Nie chcę, abyś zgubił się w hałasie trosk lub rozproszeniach świata. Chcę, abyś znalazł we mnie wszystko, czego potrzebujesz, odpowiedzi, kierunek, bezpieczeństwo. Pamiętaj, aby dziękować. Wdzięczność to potężny klucz, który otwiera Twoje serce na jeszcze większe działanie z mojej strony. Dziękuj za to, co już masz, za to, co już dla Ciebie zdobyłem, za błogosławieństwa, które już złożyłem w Twoich rękach. Gdy zbliżasz się do mnie z wdzięcznym sercem, wylewam jeszcze więcej na Twoje życie, ponieważ wdzięczność jest odzwierciedleniem Twojej ufności. Wiem, że masz marzenia, pragnienia i plany i chcę, abyś wiedział, że znam je lepiej niż Ty sam. Znam każde z nich, ponieważ to ja zasadziłem je w Twoim sercu. Ale chcę także, abyś zrozumiał, że mój czas jest doskonały. Kiedy wydaje się, że coś się opóźnia, to nie dlatego, że o tobie zapomniałem, ale dlatego, że przygotowuję coś większego, coś, czego jeszcze nie potrafisz pojąć. Oddaj mi wszystko. Każdą troskę, każde zmartwienie, każdą wątpliwość. Złóż u moich stóp to, co cię obciąża, co odbiera ci pokój. Jestem w stanie unieść twoje ciężary, przemienić twój ból w siłę, twoje łzy w radość, twoje niepewności w zaufanie. Oddaj mi także swoje marzenia, bo wiem, jak przemienić je w rzeczywistość w sposób, którego sobie nawet nie wyobrażasz. Dziś jest dzień odnowy. Chcę, abyś wyszedł stąd wzmocniony, pewniejszy, bardziej świadomy mojej miłości. Chcę, abyś poczuł, że niezależnie od tego, co cię czeka, będę z tobą, podtrzymując cię, prowadząc cię, kochając cię.
Niech każdy Twój krok, każda decyzja, każdy przeżyty dzień będzie wyrazem mojej miłości w Twoim życiu. Napisz w komentarzach, przyjmuję pokój i prowadzenie Boga we wszystkich dziedzinach mojego życia. Niech te słowa Cię wypełnią, jako deklaracja wiary przypominająca, że nie jesteś sam. Jesteś kochany, otoczony troską i prowadzony przeze mnie, a we wszystkim, co robisz, będę z Tobą.